Cześć, ja nazywam się Kamil Kilanowski, a to jest Kilan Project. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam F-Pace'a S V R. Jesteśmy właśnie na torze Poznań, czyli naturalnym środowisku tego sportowego suwa, także oglądajcie, bo będzie naprawdę grubo.
Just my baby. I do you do 'cause I'm feeling so good.
No to może zacznijmy od tego, jak obecnie F-Pace S V R wygląda z zewnątrz. Zacznijmy może najpierw od nowości odnośnie designu F-Pace'a S V R. Nowe lampy Pixel L E D są naprawdę świetne. Został przeprojektowany cały przedni zderzak. Pojawiły się też nowe wzory felg, aczkolwiek tutaj te felgi, które mamy dwudziestodwucalowe, były już dostępne w wersji przed liftingiem. Jeśli chodzi o linię boczną, tutaj tych zmian tak naprawdę zbyt wiele nie ma. Wszystko to, co mieliśmy już w wersji przedliftingowej, jest dokładnie to samo, ale jeśli chodzi o tył, to tutaj też kolejne zmiany. Nowe światła z tyłu, całkowicie, e, LEDowe, wyglądają już naprawdę bardzo dobrze i nawiązują właśnie do tych najnowszych poliftingowych F-Pace'ów. Dolna część zderzaka praktycznie taka sama, tutaj zmiany tylko kosmetyczne na klapie bagażnika, e, ale powiem Wam szczerze, że takie drobne liftingi sprawiają, że ten F-Pace wygląda naprawdę świeżo. Fajnie, że zostawili tutaj tą lotkę, e, na tym tylnym spoilerze, tą dodatkową, która jest, widzicie, tutaj wklejona. Powiem Wam, że taki drobny akcent, a sprawia, że samochód jeszcze agresywniej wygląda. Fajnie, że nadal są tutaj cztery końcówki wydechu. Downsizing nie dopadł F-Pace'a S V R-a. Tak naprawdę F-Pace S V R na chwilę obecną nie ma żadnego konkurenta. Jest to jedyny pięciolitrowy S U V tej wielkości dostępny na rynku. Jeśli zmiany z zewnątrz przypadły Wam do gustu, to spójrzcie tylko na to, co zmieniło się we wnętrzu nowego F-Pace'a. Przede wszystkim całkowicie nowa kierownica. Ona już nawiązuje do I-Pace'a. W tym wypadku S V R-y posiadają jeszcze dodatkowo taką perforację na kole kierownicy, no i charakterystyczne logo S V R znajdujące się u dołu. E, jeśli chodzi o centralny element, to tutaj naprawdę olbrzymie zmiany. Całkowicie nowa, przeprojektowana gałka zmiany biegów, też właśnie z logo S V R, nowy panel do klimatyzacji i przede wszystkim nowiutki centralny wyświetlacz, który naprawdę teraz ma mega, mega jakość. Oczywiście nie mogło zabraknąć też wirtualnego wyświetlacza tutaj przed kierowcą, bo jest to tak naprawdę już standard w tych samochodach. Mega podobają mi się też nowe aluminiowe łopatki. Całkowicie aluminiowe, nie są to już plastikowe łopatki, tylko są w pełni aluminiowe i są naprawdę dużych rozmiarów. Jeśli chodzi o pozostałe elementy, to przede wszystkim te fotele performance, one świetnie wyglądają, ale są mega, mega komfortowe. E, dodatkowo oczywiście mają pełną regulację elektryczną, I trzy możliwości e, zapamiętywania. Generalnie jeśli chodzi o całość i wykończenie, to jak widzicie o wiele więcej galwanizowanych elementów, więcej metalu, więcej takiej klasy premium. Co najważniejsze, tutaj nawet ten dolny element drzwi jest obszyty dodatkowo skórą. A jeśli chodzi o elementy skórzane i zamszowe, to w F-Pace'ie oczywiście mamy tutaj górną część deski rozdzielczej obszytą zamszem. Mega fajnie to wygląda. Pozostała część deski jest obszyta skórą. No i calutka podsufitka, czyli to, co lubię najbardziej, jest w tym wypadku obszyta zamszem. Dodatkowo olbrzymie otwierane okno panoramiczne, czyli to, co wszyscy kochamy w Jaguarach i Land Roverach. Żeby nie było, że F-Pace jest suwem stricte nastawionym na performance, to spójrzcie na to. Mamy tutaj dwa dodatkowe pokrętła do regulacji klimatyzacji w drugim rzędzie. Co ciekawe, w wersji poliftingowej fotele w wykończeniu semi-aniline też są pokryte skórą. Mega, mega ładnie to wygląda. No a tutaj też <laughs> wykończenie, jakby to były kubły. Nie są to co prawda kubły, ale powiem wam, że wygląda to naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o design zewnętrzny F-Pace'a S V R, to jest naprawdę mega w porządku. Bardzo podoba mi się przeprojektowany przód, przeprojektowany tył. Naprawdę nie ma się tutaj do czego przyczepić. Wszystkie wloty mają tutaj jakieś zadanie, nie jest to tylko atrapa i przez co ten charakter F-Pace'a naprawdę jest super, no bo nie ma tutaj żadnych, żadnej ściemy, tak naprawdę każdy dodatkowy element aerodynamiczny ma tutaj jakieś zadanie. No i to jest fajne. Dlaczego? No dlatego, że <laughs> nie oszukujemy tutaj nikogo. To auto jest jakie jest. Jest potężnym suwem z potężnym silnikiem i naprawdę o świetnych osiągach godnych sportowych samochodów w dzisiejszych czasach. E, a jedna najbardziej istotna rzecz jest taka, że ten samochód naprawdę świetnie brzmi. I nie ściemniam, ten samochód, mimo norm emisji spalin, <laughs> wydaje się, że jest jakby ponad nimi. Jeśli chodzi o wnętrze F-Pace'a S V R, to jest mega. Po prostu przeprojektowane wnętrze sprawiło, że to auto odmłodniało co najmniej dziesięć lat. Mega fajny wyświetlacz centralny, powiększony wyświetlacz tutaj ten, który znajduje się na środku konsoli. On jest teraz jeszcze większy, ma jedenaście i cztery cala i jest dodatkowo zakrzywiony, fajnie wygląda. Niestety są też minusy. Mega dużo dotykowych elementów powoduje to, że po prostu na ekranie pozostają ślady po naszych palcach, co sprawia, że no nie zawsze jest to estetyczne i powinniście wozić ze sobą jakąś ściereczkę, żeby tutaj to y, przecierać co jakiś czas. No to skoro już jesteśmy w środku, no to wypadałoby przetestować, jak jeździ F-Pace S V R, więc odpalamy tą pięciolitrówkę.
Oczywiście nie mogłoby zabraknąć trybu dynamicznego. Przekręcamy sobie pokrętło, wówczas włącza nam się też aktywny wydech. No i co mi się bardzo podoba, w F-Pace S V R mamy funkcję Launch Control. Co oznacza, że skoro już testujemy tego F-Pace'a, wypadałoby też przetestować, czy ta funkcja działa. Hamulec wciskamy do końca, gaz do końca, funkcja Dynamic Launch gotowa i przyspieszamy. Ale wgniata w fotel przy zmianie biegów. Jeszcze auto mnie podrzuca dodatkowo, <laughs> jakby miał zaraz wystrzelić na orbitę. Jaguar postarał się przy projektowaniu Jaguara F-Pace'a, a tak naprawdę postarała się jednostka S V O, czyli Special Vehicles Operations. To ona odpowiada za najbardziej hardkorowe i najbardziej luksusowe Jaguary i Land Rovery dostępne na rynku. S V O, czyli Special Vehicles Operations, to dywizja, która w pełni składa samochody ręcznie. Ten F-Pace też jest składany ręcznie, przez co jest o wiele więcej przywiązania do szczegółów niż w takiej normalnej manufakturze, e, czy normalnej fabryce. Wszyscy tutaj starają się, żeby te auta były wyjątkowe i żeby wyjątkowe było też to, jak tym autem się jeździ, czyli wrażenia z jazdy, żeby były na naprawdę na najwyższym poziomie. I dywizja S V O chyba w przypadku F-Pace'a S V R-a troszeczkę przesadziła. F-Pace S V R jest wyposażony w pięciolitrowy silnik V osiem. Dobrze znana jednostka już praktycznie z całej gamy Jaguara i Land Rovera. pięciolitrowa jednostka w tym wypadku generuje pięćset pięćdziesiąt koni i siedemset niutonometrów momentu obrotowego. To dodatkowe dwadzieścia niutonometrów względem wersji przedliftingowej w połączeniu z świetnie działającą skrzynią, utwardzonym zawieszeniem i konwerterem momentu obrotowego powinno powodować, że samochód jest szybszy. No i faktycznie, pierwsza setka w F-Pace'ie pojawia się już po czterech sekundach, a to jest różnica na poziomie trzech dziesiątych sekundy do setki, co według mnie jest dosyć sporym wyzwaniem, jeśli chodzi o dużego suwa, a Jaguar naprawdę to zrobił. Auto jest o zero i trzy dziesiąte sekundy szybsze. Naprawdę, naprawdę szybki samochód. Maksymalna prędkość podana przez producenta to nieco ponad dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę i wydaje mi się, że tej wartości raczej tutaj nie przeskoczymy, no bo znając jakby specyfikę Jaguarów i Land Roverów, te wartości Raczej w większości przypadków się zgadzają. Jeśli chodzi o nowości w F-Pace S V R-ze, no to przede wszystkim nowością jest konwerter momentu wprost z, z Jaguara X E Project osiem, czyli z najbardziej hardkorowego sedana, jaki powstał w Jaguarze. Wyobraźcie sobie to. Biorą na warsztat standardowe X E, które poza fajnym designem, no silnikowo naprawdę nie jest mocarzem. Najmocniejszy silnik do tej pory to był trzylitrowy V sześć trzysta osiemdziesiąt koni, a w tym momencie oni wsadzają tutaj pięciolitrówkę. Pięciolitrówkę, którą jeszcze podkręcają. E, tam mamy sześćset koni mechanicznych i każdy element jest naprawdę przygotowany tutaj po to, żeby auto zrobiło jak najlepszy rekord na Nürburgringu. No i to się sprawdza. W F-Pace S V R-ze też mamy ten konwerter, e, momentu i powiem wam, że auto mega, mega reaguje na gaz. Każde przyciśnięcie, nawet lekkie gazu, czuć, że to auto od razu jedzie, nie ma żadnych opóźnień, samochód automatycznie przyspiesza. Jedyne opóźnienia, które są powodowane, to przez skrzynię biegów, ale to tak naprawdę, y, kwestia ustawienia przełożenia, bo w trybie drive wiadomo, samochód jest bardziej ospały. Jeśli przełączymy na tryb sport, samochód cały czas, y, agresywniej atakuje, no a w trybie manualnym, no to już wiadomo, że my odpowiadamy za to, co się dzieje. No i fajne jest to, że tutaj w momencie, kiedy jeździmy w trybie manualnym, samochód sam nie przerzuci nam biegu na wyższy. Czyli to wy kontrolujecie auto, a nie auto kontroluje was. Zresztą ja nie czuję fanu z tego, jeśli automatyczna skrzynia biegów w trybie manualnym zaczyna nam zmieniać biegi, no bo gdzie wtedy jest ten tryb manualny? No tak naprawdę go nie ma. Eee, mega fajna rzecz to to, że zostały poprawione tutaj, e, hamulce. Co prawda, dopóki nie zostaną, e, zastąpione te w pełni stalowe, e, hamulce hamulcami chociażby nacinanymi bądź nawiercanymi, no to to chłodzenie gdzieś tam no nie będzie aż takie fajne, jakbyśmy tego oczekiwali, więc przy wielokrotnym dohamowaniu, e, układ hamulcowy w F-Pace, no z racji tego, że jest to dosyć duży S U V, e, potrafi się po prostu przegrzać, e, no i wtedy wiadomo, że będziemy musieli troszeczkę uspokoić naszą jazdę. Szkoda, że nie ma opcji ceramiki, która pojawia się nam chociażby w F-Type S V R bądź w F-Type R C najnowszej, e, bo to byłby naprawdę fajny element tutaj, szczególnie do tych dużych S U V. E, na pewno by się sprawdził, bo byłyby bardziej wytrzymałe. A jak wygląda spalanie w F-Pace S V R-ze? Już wam mówię. Zazwyczaj wszyscy mega rozwodzą się na temat tego, że pięciolitrówki, V osiem generalnie, czy nawet jeszcze większe silniki mega dużo spalają. E, I teraz pytanie, ile to jest mega dużo? E, bo F-Pace S V R przy spokojnej jeździe jest w stanie spalić poniżej jedenastu litrów na sto kilometrów.
A przy tych rozmiarach suwa wydaje mi się, że to jest naprawdę wynik godny podziwu, bo dwulitrówki w takich małych suwach potrafią palić jedenaście litrów. F-Pace S V R przy spokojnej jeździe pokazuje mi, że mam średnie spalanie na poziomie dziesięć i siedem dziesiątych litra na sto kilometrów. Czy to jest duży wynik? Według mnie jest nawet lepszy, niż bym się tego mógł kiedykolwiek spodziewać. Eee, zestrojenie skrzyni biegów w połączeniu z naprawdę tutaj rozsądnymi rozwiązaniami co do pracy silnika powoduje, że ten samochód jest po prostu oszczędny, jak nim jeździmy delikatnie. Wiadomo, że jak wciśniemy mocniej gaz, to to spalanie rośnie od razu e, i średnie spalanie na przykład ze stałej prędkości i stałej jazdy autostradą miałem na poziomie trzynastu i dwóch dziesiątych litra na sto kilometrów, co jest już trochę wyższym wynikiem, ale nadal przy tej prędkości, którą podróżowałem, wydaje mi się, że jest jak najbardziej do zaakceptowania. Przy dynamicznej jeździe w mieście, no to spalanie może przekroczyć nam ze spokojem dwadzieścia litrów na sto kilometrów. E, a jeśli będziecie mocno przesadzać i będziecie traktować gaz zero-jedynkowo, to najwyższa wartość, jaką pokazał mi tutaj komputer, to trzydzieści dwa i jeden. E, także jak widzicie, to spalanie może być wysokie, ale to wszystko zależy tak naprawdę od tego, jak wy będziecie nim jeździć. Wiecie, co najbardziej podoba mi się w F-Pace S V R? To to, że tym autem możemy jeździć na co dzień. Włączacie sobie tryb komfortowy, macie tutaj auto holda, relatywnie niskie spalanie, jeśli chodzi o tych rozmiarów, e, pojemność silnika. No i to auto może jeździć sobie spokojnie. A w momencie, kiedy włączacie tryb dynamiczny, uchylacie lekko szybę, włączacie aktywny wydech i wjeżdżacie do najbliższego <laughs> tunelu, to naprawdę sprawia wam to olbrzymią, olbrzymią frajdę. Zresztą tak się właśnie złożyło, że wjeżdżam właśnie do tunelu. Posłuchajcie tego dźwięku. Ależ podoba mi się ten dźwięk tej V osiem, jest po prostu genialny. <laughs> Masakra. No i to wszystko w rodzinnym suwie. I kto powiedział, że suwy są nudne? Chyba nie jeździł F-Pace'em S V R-em. <laughs> Podsumowując, jeśli chodzi o Jaguara F-Pace'a S V R, to producent naprawdę poczynił tutaj spore zmiany. Wprowadzenie konwertera momentu wprost z Project osiem spowodowało, że to auto jeszcze lepiej się prowadzi.
Odrobinę usztywnione zawieszenie również poprawiło nam stabilność całego samochodu, przez co mam wrażenie, że ten F-Pace S V R po faceliftingu jeszcze chętniej wchodzi w zakręty bokiem. Jest po prostu bardziej nadsterowny i to mi się mega podoba. Jak wiecie, lubię samochody, które lubią zarzucić tyłem. No i w momencie, kiedy włączamy tutaj tryb dynamiczny, no to auto naprawdę bardzo chętnie to robi i robi to naprawdę w przewidywalny sposób, więc jeśli chcecie sobie fajnie podriftować olbrzymim suwem, to F-Pace S V R na pewno będzie e, dobrym wyborem. E, niestety, tak jak każdy samochód, F-Pace też posiada swoje wady. Największą wadą F-Pace'a według mnie są hamulce. Mimo tego, że układ hamulcowy względem wersji przedliftingowej został znacząco poprawiony, to niestety e, czuć to, że przy kilku mocniejszych dohamowaniach może się okazać, że po prostu hamulce całe będą sine, no i nie będziecie mieli już czym za bardzo zahamować. Co do samego designu, z zewnątrz F-Pace S V R naprawdę znacząco się zmienił, ale w taki bardzo pozytywny sposób. Samochód odmłodniał, dzięki temu jest jeszcze bardziej atrakcyjny. Nowe lampy pikselowe z przodu, nowe lampy LEDowe z tyłu. Drobne modyfikacje co do samych zderzaków spowodowały to, że auto wygląda jeszcze świeżej i to mi się bardzo podoba. Eee, niestety nadal w F-Pace'ie mamy tą dolną listwę e, całą w takim szarym plastiku i to nie do końca do mnie przemawia. Wiem, że jest to taki drobny, dodatkowy element designerski, ale osobiście wolałbym, żeby te wszystkie listwy e, były polakierowane w piano blacku. Zdaję sobie sprawę z tego, że byłoby to bardzo ciężkie w utrzymaniu, e, ale według mnie wyglądałby jeszcze bardziej atrakcyjnie. Co do wnętrza F-Pace'a S V R-a, to tutaj te zmiany są tak potężne, że aż y, macie wrażenie, że siedzicie w zupełnie innym modelu. Całkowicie nowa kierownica, całkowicie nowy kokpit, olbrzymi jedenasto- i czterocalowy wyświetlacz tutaj na środku powodują, że wsiadacie tutaj do tego F-Pace'a jak do auta z nowej epoki. W końcu, w końcu ten system infotainment jest na tyle dobry, że naprawdę nie ma mu, nie ma mu nic do zarzucenia. Wszystko działa świetnie, e, nawigacja satelitarna, ten system wbudowany ma tutaj dwie karty SIM, e, dzięki którym e, cały czas jesteście na bieżąco ze światem. Wszystkie informacje e, dochodzą od razu, nie musicie tutaj parować dodatkowo telefonu, żeby ten system e, pokazywał Wam informacje drogowe, co według mnie jest bardzo fajne. Tak jak wspomniałem, nagłośnienie Meridian Surround jest ok. E, wiadomo, są lepsze zestawy nagłośnienia, ale według mnie w zupełności to powinno wystarczyć, chyba że jesteście audiofilami, no to będziecie czuli tutaj lekki niedosyt.
I to już wszystko, jeśli chodzi o F-Pace'a S V R. Mam nadzieję, że cały test Wam się mega podobał. E, tak jak mi podobał się ten samochód i z ręką na sercu mogę powiedzieć, że jest naprawdę świetny. E, każdy element tego auta został tutaj przemyślany. Każde e, wykończenie wnętrza zostało polepszone względem wersji przedliftingowej. Mamy tutaj tony skóry, której nie było w wersji przed liftingiem. Chociażby boczki drzwi, ta dolna część, ona też jest obszyta skórą i to jest właśnie fajne, że taki improvement pojawia się w autach po faceliftingu i ten F-Pace właśnie też wpisuje się w ten trend. Fajnie, że Jaguar poczynił tak duże kroki w celu stworzenia jeszcze lepszego auta.